Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Murzyn, a dzisiaj sobie gramy w minigame o nazwie Runner na serwerze mineplex kropka e u. Mam tutaj kupioną klasę Ar- Archer, ale Jumper jest lepszy. I tak, jest to minigierka, do kt-, która polega na tym, to jest coś w stylu Dragon Escape'a, lecz nie niszczą się tak bezpośrednio klocki za nami, tylko jak widzicie, o tak o, o tak o, za nami się te klocki niszczą i mam laga i myślałem, że ten, że mnie podetnie przez to koleś i spadnę, ale nie. Mhm. Tutaj ciśniemy sobie pięknie, hop, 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 hop. Sprint mi się skończył, ale trudno. Hop, hop. Fuck. No nie, jestem czwarty, fuck. No dobra, trudno. To będzie dosyć krótki odcinek. Widzimy się na kolejnej areneczce. No dobra, ziomeczki, jesteśmy już po cięciu i tak, jeszcze z ogłoszeń parafialnych chciałem wam powiedzieć, że... Że, że, że... Mm, mam już, w tym odcinku będzie już intro i przejście, w sumie mam się gotowy, mam je na komputerze, a co do outra, to jeszcze nie mam zrobionego, ale możliwe, że kiedy... Yy, kiedy to nagrywam, jeszcze nie mam go zrobionego, ale możliwe, że na tubach się pojawi filmik już z outrem. Mm. Tak, tak, tak. <gasps> Ja pieprzę się zesrałem. O, się przestraszyłem. Nie. Trzeci, fuck. Trzeci, no dobra. Ha, trzeci jestem. Tak się gra, ha, ale chcę być pierwszy, a nie trzeci. Dobra, widzimy się na kolejnej areneczce. No dobra, ziomeczki, jesteśmy już po kolejnym cięciu i za trzy sekundy zaczyna się kolejna rundeczka, którą postanowiłem, że wygram. Może. Choć nie wiem, czy wygram, bo nie przepadam za tą mapeczką, ale trudno. Trudno się mówi. Jakbym tam spadł na dół, to bym mi się wyło-, to bym zginął. Dlatego wolałem zrobić tak, taką akcję po prostu ninja. Tylko te klocki z góry jak lecą. To mnie tak denerwuje, że... Ha, przycięłem kolesie.
Dobra, mam jeszcze dużo klocków, po których mogę skakać, więc nie jest źle, ale oczywiście musiałem spać, bo jak żeby inaczej, co nie, bo, bo, bo po co się utrzymać? Fuck. Wyłączyło mi sprinta, no nie, nie, ja to dam w spowolnieniu. Tak pięknie byłem, no nie, znowu trzeci, fuck. No dobra, trudno. Widzimy się na kolejnej areneczce. Za trzy, dwa, jeden. Kolejna areneczka. Oto magicznym sposobem pojawiliśmy się na kolejnej areneczce i na mapeczce, za którą nie przepadam, ale trudno. Serio użyłem niechcący siekiery. Siekiera. Wow. Teksturki mi się zbagowały. No szkoda. Jak na razie byłem czwarty, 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 trzeci, trzeci. Mhm. Jest moc. Nie, nie mogę odróżnić <laughs> trochę tych klocków, bo mi się tam miesza z tymi, co są na dole. Fuck, sprinta mi wyłączyło znowu. Jakbym znowu spadł przez coś takiego. <laughs> Jezu, jak mało H P. Ale dobra, jestem trzeci. Jak mi znowu sprinta wyłączy, to się tak wkurzę, że... Dobra, dwóch nas zostało. What the fuck, sprinta mi wyłączyło. No nie! Drugi, no fuck. Ach, szkoda. Ale teraz oto magicznym sposobem klasnę i widzimy się na kolejnej arence. No dobra, jesteśmy już na kolejnej areneczce magicznym sposobem i... I, i było siedemnastu graczy, nie wiem ilu teraz jest, ale było na początku siedemnastu graczy, ale chyba jest szesnastu, nie wiem, nie chce mi się liczyć. Chyba ją albo go przycięliśmy. Fuck. trzy H P. trzy H P już. Co? O Jezu, już ta mapka nam nie wyszła, szkoda. Nie wiem, ile ten odcinek już, już, już trwa. Ale co? No dobra.
To by było na tyle w tym odcinku. Yy, widzimy się w następnym materiale. Nie zapomnij dać lajka, skomentować, zasubskrybować mego kanału, a także udostępnić tego filmiku dla kolegów. I teraz może wam mam małego timelapsa, jak skaczę w tej rundce. To my się już nie zobaczymy na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!